Skibidi Toilet wita ponownie. Oczywiście nie chodzi tutaj o mnie, tylko o wszystkie nowe toalety, czyli morfy, które pokażę wam w dzisiejszym odcinku. A to, co wam teraz pokażę, jest naprawdę niesamowicie ciekawie, bo wszedł bardzo gruby update. I w tym momencie zostawcie łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem, bo to jest naprawdę bardzo, bardzo, bardzo ważne, więc łapka w górę obowiązkowo, macie na to trzy sekundy, bo inaczej będzie bardzo źle. trzy, dwa, jeden. Dobrze, mam nadzieję, że łapka w górę zostawiona, a my w tym momencie wchodzimy do kompletnie nowej strefy. Tak jak widzicie, nasze miasto Skibidi bardzo się powiększyło i tutaj, gdzie teraz się znajdujemy, są praktycznie wszystkie nowe morfy, które wam pokażę i które znalazłem. Jednego już widzę stąd, drugiego już widzę stąd, trzeci jest y, też gdzieś zaraz tutaj obok, więc przejdźmy sobie może tutaj najpierw do tej strefy na dole. Jest to strefa maszyn, znaczy team maszyn czy coś takiego. Pierwszego naszego morfa mamy przy czołgu, który wygląda jakby zniszczony. I dalej są to jakieś żołnierzyki. Tych żołnierzy jest tutaj bardzo, bardzo dużo, no ale dobra, tutaj przy tym czołgu nie ma nic. Przejdziemy sobie jeszcze na koniec, żeby dokładnie wszystko sprawdzić i jest tutaj jeszcze jeden morf, czyli na samym tutaj tym dole, na tej autostradzie, która pewnie będzie jeszcze bardziej powiększona, bo to z czasem się powiększa coraz bardziej. Jest tych morfów naprawdę dużo. Uuu, i ten wygląda na dosyć dużego, więc możemy go sobie teraz sprawdzić. I wygląda w taki sposób, on jest większy dosłownie od tego czołgu, który jest obok mnie, więc podskoczymy sobie tutaj w podskokach w sumie bardziej. Pójdziemy sobie do następnego morfa, który jest dosłownie przed nami i zobaczymy, co tym razem będzie to takiego ciekawego. Wow, ej, ten to jest troszkę dziwny. W sumie to bardzo dziwny, bo on się cały czas kręci, tak jakby ktoś go spuścił. Ej, on nawet nie ma spłuczki tutaj, to... Ej, w sumie tak jak takiego zniszczy taką skibidi toaletę. Nie wiem, jaki on ma jumpscare na przykład. Wow, no, czyli w sumie uderza sobie główką. I wróćmy sobie teraz z powrotem na górę. Tutaj jest napis, żeby walczyć i narysowany jakiś ludzik chyba z tarczą. Nie wiem dokładnie, co to jest. Nigdzie dalej sobie tutaj nie przejdziemy, żadnych innych tajnych przejść nie ma, ale mamy tutaj wajchę, którą jak sobie przeciągniemy, możemy wejść do środka i możemy się nawet zamknąć, tylko w sumie to nie mam pojęcia, do czego jest nam to potrzebne, skoro nic nas tutaj nie zaatakuje. Jest nawet napisane, że to jest safe zone. Chyba tak to jest napisane, co nie? I mamy komputerek i za tym komputerkiem jest też morfik, tam oczywiście za ścianką, ale tu sobie nic nie przeczytamy, nic nie zrobimy, nic ciekawego w sumie tutaj nie ma. Więc przejdźmy sobie teraz obok i mamy jeszcze pokój, w którym również jest kolejna wanna. Dobra, czegoś takiego to jeszcze nie widziałem. Mamy pierwszego morfa, który jest dosłownie wanną i on sobie skacze jak takie zwierzątko duże, co wygląda niesamowicie dziwnie, ale tak, to jest coś nowego i dosyć mi się to podoba. Nie ma tym razem żadnych morfów z klocków Lego, bo ja naprawdę nie robiłem tych y, klocków Lego, które tutaj były właśnie w tej gierce, ale mamy następną toaletę. I to jest jakaś mroczna taka właśnie, taki zły charakter, który w sumie też jest dosyć duży. Ej, czy on ma nogi jakieś dziwne na dole? Czy mi się wydaje? Widzicie takie malutkie nóżki? Coś tam chyba jest, ale nie do końca wiem, o co z tym chodzi. No ale dobrze, możecie mi napisać w komentarzu, jeśli wiecie, o co może z tym chodzić, bo ja niestety nie wiem. Dalej mamy X-a, tak jak się tutaj bomby podkładało, tylko że ja niestety żadnej bomby nie mam, ale możemy sobie te drzwi po prostu otworzyć i to wszystko. Dalej mamy... Co to teraz tutaj jest? Ej, tu nie ma morfa żadnego nawet. W sumie to nie wiem do końca, po co jest to miejsce. Przypuszczam, że troszkę się powiększy, ale no tak jak widzicie, nie ma tutaj kompletnie nic, więc po co dodawali jakąś mini fabrykę? O, spadłem na dół, chociaż nawet no nie wiem co, co to jest, skoro nic tam w środku nie ma, ale spokojnie, to jeszcze nie jest koniec morfów w tym miejscu, bo dalej, jeśli przejdziemy sobie jakby pomiędzy to pierwsze miasto, a to nowe miasto, to mamy tutaj taki spad na dół i ogólnie jest taki śmieszny fun fact, jeśli tutaj wpadniecie, to nie da się stąd wyjść i poza tym, jakim cudem drzewo rośnie sobie pod ulicą, przecież to jest w ogóle niemożliwe, tu jest nawet trawa. No ale dobra, przejdźmy sobie jeszcze na bok, bo tutaj gdzieś obok wiem, że jest oczywiście kolejna postać i jest to, no jakiś taki morfik bardzo zdziwiony i poza tym będę musiał sobie wziąć teraz helikopter, no bo tak jak wam mówiłem, nie da się wyjść w żaden inny sposób tutaj, więc fajnie jakby chociaż jakąś drabinkę tutaj dodali. I pokażę wam jeszcze teraz morfa, który nie wiem, czy on został dodany przypadkiem, czy on powinien tam być, ale tego byście sami na pewno nie znaleźli. On jest bardzo ciężko ukryty. Musimy sobie w ogóle wejść tutaj do góry. Jakby z tej ścianki na tą tu się da wskoczyć. Nie wiem, czy ja tu wskoczę za pierwszym razem, ale wiem, o właśnie, da się. Tutaj obok też możemy sobie wejść, ale dobra, przejdźmy sobie jeszcze kawałeczek dalej. Ten morf znajduje się... Ej, co jest? On tutaj naprawdę był. Dobra, czekajcie, ja wam pokażę. On był dokładnie w tym miejscu, chyba że może się pomyliłem leciutko. Dobra, nie, jest jednak tutaj. Przepraszam, pomyliłem się. No ale dobra, żeby go sobie odebrać, musimy oczywiście skoczyć, wziąć go. Ja sobie jeszcze oczywiście wezmę helikopter. Ja go nie odebrałem nawet, dobra. Ej, nie da się go odebrać, on jest zbagowany, zobaczcie to. Ja klikam E na niego. Ej, nie da się, co jest? Dobra, czyli wiemy, że jeden morf jest zbagowany, bo nie da się go po prostu zdobyć w żaden sposób. Ja na niego klikałem i nic się absolutnie nie dzieje. Spróbuję sobie jeszcze na niego wskoczyć, chociaż nie wiem, czy to jest w ogóle, no nie da się tego zrobić. Czyli mamy pierwszego zbagowanego morfa, co jest dosyć dziwne, no ale spokojnie, to tylko jeden morfik. Już sobie idziemy oczywiście szukać kolejne i do... i po pierwszego wejdziemy sobie do klubu, bo on sobie tutaj dosłownie stoi. Tak jakby chyba czekał na imprezkę i w sumie to jestem ciekawy, kto to może być, kto sobie tak czeka. No on wygląda, jakby czekał na jakąś imprezkę, bo wygląda na takiego imprezowicza i co to jest? On ma jakiegoś skina do toalety, on ma w ogóle jakąś toaletę żółtą, która wygląda trochę jak ślimak, tak mi się wydaje. No nie wiem, jest to dosyć dziwne. Tak jak w sumie wszystko w tej grze, bo weźcie się tylko rozejść naokoło, to jest wszystko dosłownie dziwne. I mamy jeszcze jednego tutaj pod drzewkiem, dobrze, od razu go odbierzemy. Co to teraz jest? Halo, czemu ty masz ręce i jesteś w ogóle jakiś smutny? O co tu w ogóle chodzi? E, naprawdę nie wiem, co będzie w następnym update'cie, ale następny update będzie najgrubszy ze wszystkich, jakie tylko były dotychczas, więc serio, kolejny odcinek spodziewaj się czegoś naprawdę grubego i ja sobie w ogóle muszę przypomnieć, gdzie są następne morfy, bo się troszkę zgubiłem. Zostało nam do zdobycia jeszcze sześć, łącznie było czternaście i teraz musimy przejść sobie bardziej na tą stronę mapy, bo już w tym miejscu widzę dwa kolejne. Mamy kolejnego kameramena, mogę go jakoś zdobyć stąd? No z dołu może nie, ale z góry to już na pewno. I tym razem, ej, to jest jakaś baby kamerka, co jest? E, i jeszcze lato w dodatku. I ja myślałem, że to będzie dużo mniejsze, ale mamy jakąś baby kamerę, a w sumie to bardziej wyświetlacz, która ma nawet pieluszkę i skrzydełka, czyli jakiś taki aniołek. Bardzo ciekawe. I dalej mamy jeszcze, to już nawet nie wiem, co to jest, jakiś zwykły morfik po prostu. Musimy sobie wejść oczywiście jeszcze teraz do Toilet Corporation i od razu z niego wyjść, bo te morfy są teraz u góry, więc wchodzimy sobie do góry, standardowo klikamy sobie nasz przycisk i wchodzimy sobie teraz na górę. Tu jest jeszcze oczywiście ta straszna toaleta, więc wejdźmy sobie teraz tutaj i on powinien być dosłownie obok nas gdzieś tutaj na dachu. Tak, dokładnie w tym miejscu.
Okej. I takie morfy właśnie potrzebujemy. To mi się niesamowicie podoba. Ej, jaki ten kibel jest w ogóle zbugowany. Jest taki strasznie duży i ciemny. Ej, ja mam wrażenie, że znam skądś tego dzieciaka. Czy on czasami nie jest z Toy Story? On chyba taki był tam, co nie? Możecie mi dać znać w komentarzach, bo naprawdę był bardzo podobny. A my teraz przejdziemy sobie jeszcze dalej, bo cały czas zostały nam trzy morfy do zdobycia. Jeden jest dosłownie tutaj pomiędzy budynkami, więc bardzo łatwo go zdobyć, jest obok kosmosu. Co to teraz jest? Ej, o, się przestraszyłem go normalnie tak leciutko, trzeba to sprawdzić. Wow, jakie to jest wielkie i straszne. Nie wiem, czy to jest postać z jakiejś gry, czy z jakiejś bajki, filmu. Nie mam pojęcia, może anime, ale ja w sumie nie oglądam anime, więc nie wiem. Ten z tyłu też jest naprawdę straszny. Więc tą postać możemy zaliczyć do bardziej strasznych. Nie wiem w sumie ile razy powiedziałem to słowo w ciągu ostatnich dwudziestu sekund, ale nieważne. Wchodzimy sobie jeszcze tutaj na takie jakby zaplecze całego tego miasta, czy jakieś śmieci tutaj po prostu. I mamy odrzutka. E, kamera, która jest disco kamerą, nawet ma założone słuchawki, żeby chyba nie słyszeć swojej własnej muzyki, co jest, e, no chciałem powiedzieć dziwne, ale nie znajdę innego słowa, więc przy tym zostańmy. I chciałem w tym momencie pokazać wam naszego ostatniego morfa, tylko przypomniałem sobie, że on jest zbagowany, jest po prostu dalej w tym miejscu. Nie wiem, jak mam go zdobyć, bo jest to po prostu niemożliwe, skoro jest zbagowany, patrzcie. Jeszcze raz, podlecę sobie helikopterem i mam przycisk E, żeby sobie kliknąć. I jak klikam, to się nie dzieje kompletnie nic na tym. Spróbuję sobie go zdobyć jeszcze przez ścianę, może to będzie bardziej wykonalne, chociaż nie, nie będzie to wykonalne, bo niestety tutaj są budynki i przypuszczam, że nawet go stąd nie dosięgniemy. Poza tym zostało tutaj wszystko naprawione, bo te budynki były wcześniej przewrócone na dół i zniszczone. I w sumie to się też zastanawiałem, co się stanie z tymi morfami, które tutaj były, bo tu było bardzo dużo postaci, których już chyba nie da się zdobyć, albo może gdzieś przestawili. Jestem jeszcze w tym momencie standardowo pod mapą, bo tu jest też jedna złota toaleta, ale nie mam pojęcia, o co z tym chodzi. Ona się po prostu wyławia i zanurza, tak jakby jej miało tutaj nie być. Może to jest do jakiejś postaci, która tam u góry sobie stoi. I w następnym update'cie będzie wreszcie toaleta w kosmosie. Będziemy mogli sobie chyba tym polecieć właśnie do kosmosu, może na jakiś księżyc, albo po prostu na inną planetę, co jest naprawdę bardzo ciekawe dla mnie. I chyba właśnie dowiedziałem się, o co chodzi z tą złotą kamerą. Możemy sobie po prostu kupić radar, o którym nawet nie wiedziałem, i wyszukiwać sobie kamery, więc zrobię to jeszcze teraz, bo jestem bardzo ciekawy, czy może po prostu ten nasz morf jest w jakimś innym miejscu na mapie, a czy po prostu jest tam zbagowany, nie da się go zdobyć, więc to kosztuje nas pięćset robuxów. No dobra, to jest niesamowicie dużo, ale zrobię to dla was, więc mam nadzieję, że dla tych osób, które oglądają filmy do końca, zostawiliście łapkę w górę z subskrypcją, bo właśnie wydałem pięćset robux. Naokoło nas nie ma nic, więc przejdźmy sobie jeszcze szybko do tamtego miejsca. I skoro już tutaj jesteśmy, odpalam nasz radar i uwaga, pokazuje nam coś. I tak, to jest faktycznie toaleta, która jest dosłownie w tym miejscu. Tylko mówię, no tego się zdobyć nie da, więc mamy zdobyte wszystkie nowe morfy z ostatnich kilku update'ów i pokazany cały nowy świat. A to, co będzie w następnym update'cie, będzie naprawdę niesamowicie ciekawe. Więc zostawcie łapkę w górę z subskrypcją, a my widzimy się w kolejnym odcinku. Narka wszystkim!